U S I, czyli Uniwersytecki Serwis Informacyjny.
Marzec, choć chłodny w tym roku, był gorącym okresem, jeśli chodzi o wydarzenia.
Opowiedzą o nich i Przemysław Stanula.
Małgorzata Rybczyńska Rozpoczynamy od mocnego głosu w sprawie finansowania nauki.
jedenastego marca w Warszawie ministrowie nauki krajów Unii Europejskiej przyjęli tak zwaną Deklarację Warszawską. dwadzieścia siedem państw członkowskich poparło zaproponowaną przez polską prezydencję deklarację, oczekując niezależnego i skutecznego finansowania badań naukowych i innowacji. W spotkaniu uczestniczył między innymi minister nauki i szkolnictwa wyższego Marcin Kulasek oraz unijna komisarz do spraw start-upów, badań i innowacji Ekaterina Zachariewa.
Cieszę się bardzo, że to właśnie z Polski płynie mocny przekaz dotyczący konieczności ambitnego budżetowania nauki.
Komentuje rektorka U A M profesor Bogumiła Kaniewska, przewodnicząca K R A S P.
Tylko wtedy wyniki badań i innowacje będą mogły wspierać konkurencyjność Unii i gospodarkę w krajach członkowskich. I wtedy nauka może stawić czoło wyzwaniom współczesnego świata.
Dodaje pani rektor, z deklaracją można zapoznać się między innymi na naszej stronie internetowej.
Fabryka A I w Poznaniu, U A M w konsorcjum Piast A I.
Fabryka sztucznej inteligencji opierająca się o komputery dużej mocy powstanie w Poznaniu. Komisja Europejska ogłosiła wyniki konkursu. dwieście milionów złotych dofinansowania na jej utworzenie otrzymało Poznańskie Centrum Superkomputerowo-Sieciowe.
W skład kierowanego przez P C S S konsorcjum o nazwie Piast A I wchodzi Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, a także Politechnika Poznańska i Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. Bezpośrednio do U A M trafi milion trzysta tysięcy euro. Pieniądze te uczelnia wykorzysta na badania, ekspertyzy i szkolenia. Już teraz U A M rozwija badania A I w ramach Centrum Sztucznej Inteligencji oraz na wydziałach Matematyki i Informatyki oraz Fizyki i Astronomii.
Cieszymy się, że będziemy mogli kształcić przy wykorzystaniu narzędzi do zaawansowanych badań w obszarze sztucznej inteligencji.
Mówi profesor Michał Banaszak, prorektor U A M do spraw cyfryzacji i współpracy z gospodarką.
P C S S i U A M łączy umowa z września ubiegłego roku w sprawie utworzenia konsorcjum technologii kwantowych w dziedzinie kwantowych obliczeń, uczenia maszynowego i symulacji.
Poznańska linia badawcza w Krakowie.
O postępach w budowie poznańskiej linii badawczej SMAUG w Narodowym Centrum Promieniowania Synchrotronowego Solaris w Krakowie rozmawiano podczas spotkania na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Rektorka U A M profesor Bogumiła Kaniewska spotkała się z profesorem Jakubem Szlachetką, dyrektorem N C P S Solaris, który działa przy Uniwersytecie Jagiellońskim, oraz z profesorem Maciejem Kozakiem z Wydziału Fizyki i Astronomii U A M, który kieruje projektem SMAUG.
Projekt ten realizowany jest siłami U A M przy współpracy N C P S Solaris U J I jest unikalną w skali kraju inicjatywą budowy zaawansowanej infrastruktury badawczej, wyjaśnia profesor Maciej Kozak. Wykorzystywana będzie ona do charakterystyki układów biologicznych i nowych materiałów za pomocą techniki małokątowego rozpraszania promieniowania rentgenowskiego.
Dodaje naukowiec z Wydziału Fizyki i Astronomii U A M. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zakończono konstrukcję stacji końcowej linii SMAUG, a obecnie trwają testy możliwości pomiarowych systemu przy udziale zaprzyjaźnionych badaczy.
U A M w rankingu Q S World University Rankings by Subject dwa tysiące dwadzieścia pięć.
W najnowszym wydaniu rankingu Q S World University Rankings by Subject poddano analizie ponad pięć tysięcy dwieście instytucji. Spośród nich tysiąc siedemset pięćdziesiąt osiem zostało sklasyfikowanych w pięćdziesięciu pięciu dyscyplinach ujętych w pięciu głównych obszarach.
Arts and Humanities, Engineering and Technology, Life Sciences and Medicine, Natural Sciences, Social Sciences and Management. Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu zajął trzysta osiemdziesiąte pierwsze miejsce na świecie w obszarze Arts and Humanities oraz znalazł się w przedziale czterysta jeden czterysta pięćdziesiąt w obszarze Natural Sciences.
Powołano nową Radę Gospodarczą U A M.
czternastego marca odbyło się pierwsze w nowej kadencji dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego ósmego posiedzenie Rady Gospodarczej Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Rada jest ciałem doradczym rektorki, które wspiera uczelnię we współpracy z otoczeniem gospodarczym, badaniach naukowych, wspólnych projektach, a także w organizacji praktyk i staży dla studentów i doktorantów.
Pomaga również w tworzeniu nowych kierunków studiów potrzebnych gospodarce.
Dodaje prorektor do spraw cyfryzacji i współpracy z gospodarką profesor Michał Banaszak, przewodniczący Rady.
Podczas pierwszego posiedzenia profesor Michał Banaszak wręczył powołania członkom Rady Gospodarczej Uniwersytetu oraz przedstawił sprawozdanie z działań podjętych przez U A M w zakresie relacji z otoczeniem gospodarczym. Rada Gospodarcza w kadencji dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego ósmego składa się z ośmiu członków, przedstawicieli wielkopolskich firm.
Współpraca U A M z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska.
Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu będzie współpracować z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu. dwudziestego ósmego marca rektorka U A M profesor Bogumiła Kaniewska oraz prezes zarządu funduszu Rafał Ratajczak podpisali porozumienie o współpracy.
W spotkaniu wziął udział także przewodniczący Rady Nadzorczej Funduszu w Poznaniu, szef gabinetu politycznego ministra klimatu i środowiska Piotr Szczepański. Współpraca obu instytucji będzie dotyczyła między innymi wspólnej organizacji studiów podyplomowych, kursów czy seminariów o profilu związanym z działalnością U A M i Funduszu Ochrony Środowiska, a także przyjęcia studentów U A M na praktyki i staże w funduszu.
U A M i Kuratorium wspólnie dla edukacji.
Wydział Psychologii i Kognitywistyki U A M oraz Kuratorium Oświaty w Poznaniu będą współpracować, aby wspierać jakość edukacji i dobrostanu psychicznego w szkołach w Wielkopolsce.
Prorektorka U M profesor Joanna Wójcik i wielkopolski kurator oświaty doktor Igor Bykowski podpisali w środę dwudziestego szóstego marca porozumienie w tej sprawie.
Myślę, że tutaj współpraca między Wydziałem Psychologii, Kognitywistyki i Kuratorium będzie owocna i satysfakcjonująca dla obu stron. Wiele wspólnych projektów przed nami i takich edukacyjnych, i naukowo-badawczych.
Mówiła prorektorka U A M profesor Joanna Wójcik.
Uniwersytecki Serwis Informacyjny.
Jan Paweł drugi. Czytać historię, tworzyć historię. Międzynarodowa konferencja na U A M.
Lech Wałęsa, a także profesor Hanna Suchocka, były przewodniczący Parlamentu Europejskiego Hans-Gert Pöttering, ksiądz arcybiskup Światosław Szewczuk, profesor Krzysztof Zanussi i wiele innych gości wzięło udział w międzynarodowej konferencji pod hasłem Jan Paweł drugi Czytać historię, tworzyć historię, która odbyła się w dniach dwudziestego szóstego do dwudziestego siódmego marca w Collegium Minus Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Międzynarodowa, interdyscyplinarna konferencja była poświęcona roli papieża Polaka w kształtowaniu dziejów współczesnych, jego refleksji nad historią i pamięcią oraz działań na rzecz upadku komunizmu w Europie Środkowej i pokoju na świecie. Odbyła się w rocznicę nadania w dwa tysiące pierwszym roku doktoratu honoris causa Janowi Pawłowi drugiemu przez Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza, a także w przededniu dwudziestej rocznicy jego śmierci i stanowiła wyjątkową okazję do ponownego odkrycia dziedzictwa jego myśli, zrozumienia wpływu na historię oraz refleksji nad wartościami, które promował.
Studenci U A M w polskim pawilonie na Expo dwa tysiące dwadzieścia pięć w Osace.
trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w japońskiej Osace rozpoczyna się wystawa światowa Expo dwa tysiące dwadzieścia pięć. Nasz kraj zaprezentuje się pod hasłem Polska – dziedzictwo, które napędza przyszłość. O ostatnich przygotowaniach oraz planach na czas trwania wystawy trzydziestego pierwszego marca opowiedzieli dziennikarzom na U A M komisarz generalny sekcji polskiej wystawy światowej Expo dwa tysiące dwadzieścia pięć Osaka poseł Jacek Tomczak oraz rektorka U A M profesor Bogumiła Kaniewska.
W spotkaniu udział wzięły także prezes Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu Magdalena Skarżyńska oraz Marta Zielińska z agencji, Anna Duczmal-Mróz z Orkiestry Kameralnej Polskiego Radia Amadeus oraz doktor Yuki Hori z Instytutu Orientalistyki U A M.
Bo tak jak Państwo słyszeliście przed momentem, nasi studenci będą mieli okazję odbywać długie praktyki, wiele się nauczyć podczas wystawy światowej Expo. A jest to o tyle ważne, że jest to wystawa, która jest nakierowana na przyszłość, a kto inni jak nie ludzie młodzi będą tą przyszłość budować.
Mówiła rektorka U A M profesor Bogumiła Kaniewska.
Marzec był także miesiącem, w którym przyjęliśmy wielu gości z zagranicy.
W U A M gościli ambasadorowie Kanady, jej ekscelencja Catherine Godin, która odpowiadała na często trudne pytania studentów w związku z Tygodniem Kanady obchodzonym na Wydziale Anglistyki, Gwatemali, jej ekscelencja Sandra America Noriega Urizar de Kugler oraz Azerbejdżanu, jej ekscelencja Nargiz Gurbanowa. U A M odwiedzili także przedstawiciele naszych uczelni partnerskich. Rektor Wasyl Stefaniuk, Precarpathian National University, profesor Igor Cependa, magistranci z Jeseniow University w Kazachstanie oraz delegacja z Yamaguchi University.
Natomiast czternastego marca profesor Carmen Thiele z Wydziału Prawa Uniwersytetu Europejskiego Viadrina we Frankfurcie nad Odrą została odznaczona medalem za zasługi dla Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Osobiste zaangażowanie, otwartość i życzliwość pani profesor dała nie tylko możliwość nawiązania wielu kontaktów, ale również trwałych relacji partnerskich i przyjaźni. Na szczególne uznanie zasługuje ogromne zaangażowanie pani profesor w organizację polsko-niemieckich studiów prawniczych oraz współtworzenie Szkoły Prawa Niemieckiego.
Mówił prorektor U A M profesor Zbyszko Melosik.
Nominacje profesorskie.
Prezydent R P Andrzej Duda wręczył akty nominacyjne nauczycielom akademickim oraz pracownikom nauki i sztuki. Wśród osób, które otrzymały akty nominacyjne, znaleźli się naukowcy z U A M. Profesor Krystyna Barbara Pieniążek-Markowicz, profesor nauk humanistycznych w dyscyplinie literaturoznawstwo i profesor Jakub Dalibor Rybka, profesor nauk ścisłych i przyrodniczych w dyscyplinie biotechnologia.
Kierunki U A M z certyfikatami doskonałości kształcenia.
Polska Komisja Akredytacyjna przyznała w czwartek dwudziestego marca certyfikaty doskonałości kształcenia grupie kierunków, wśród których są te prowadzone przez Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. W kategorii Doskonały kierunek, doskonałość w kształceniu certyfikat otrzymał kierunek chemia, studia pierwszego i drugiego stopnia o profilu ogólnoakademickim.
W kategorii Zawsze dla studenta doskonałość we wsparciu rozwoju studentów certyfikat otrzymał kierunek Gospodarka przestrzenna, studia pierwszego i drugiego stopnia o profilu ogólnoakademickim.
Polska Komisja Akredytacyjna przyznała wymienionym kierunkom studiów pozytywną ocenę programową na sześć lat, popartą dobrymi praktykami w zakresie jakości kształcenia lub udokumentowanymi regularnymi osiągnięciami studentów i absolwentów.
Wnioski w sprawie przyznania certyfikatów złożyli przewodniczący zespołów działających w ramach dziedzin nauki i dziedziny sztuki, kierując się rekomendacją zawartą w opinii zespołu.
Profesor Iwona Chmura-Rutkowska z Wydziału Studiów Edukacyjnych U A M w składzie Rady do Spraw Kobiet w Szkolnictwie Wyższym i Nauce.
Minister nauki Marcin Kulasek oraz wiceministra Karolina Zioło-Pużuk wręczyli w piątek, siódmego marca, nominację przedstawicielkom nowo powstałego gremium.
Mam duże oczekiwania i marzenia związane z tą radą.
Mówiła profesor Iwona Chmura-Rutkowska podczas wydarzenia. Rada do Spraw Kobiet w Nauce i Szkolnictwie Wyższym powstaje jako odpowiedź na wyzwania związane z nierównościami w środowisku akademickim.
Zadaniem zespołu będzie wskazywanie kluczowych obszarów działań dla ministra w zakresie polityk równościowych i przeciwdziałania dyskryminacji. Odnotujmy także wyróżnienie dla profesor doktor habilitowanej Izabeli Skórzyńskiej, która została członkiem Komitetu Nauki Polskiej.
Studenci U A M laureatami stypendium ministra za znaczące osiągnięcia.
dwudziestu dwóch studentów U A M otrzymało stypendia ministra nauki i szkolnictwa wyższego za znaczące osiągnięcia naukowe, artystyczne lub sportowe. Wyróżnienie otrzymało trzysta dziewięćdziesiąt osiem studentek i studentów z całej Polski. Kandydatury ocenił zespół ekspertów reprezentujących różne dziedziny nauki i sztuki. Do ministerstwa napłynęło ponad tysiąc wniosków.
Babskie granie ponownie na Morasku.
Seminarium sportowo-naukowe Babskie Granie to już stały element uniwersyteckiego kalendarza. trzynastego marca w hali sportowo-widowiskowej U A M na Morasku odbyły się rozmowy o sporcie i zajęcia sportowe dla społeczności uniwersytetu, nie tylko dla kobiet. Mam wielką nadzieję, że ta idea będzie się rozrastać w kierunku coraz większej liczby aktywności, mówiła o babskim graniu rektorka U A M profesor Bogumiła Kaniewska, otwierając wydarzenie.
Nasza wspólna obecność i uczestnictwo w tym evencie potwierdza, że aktywność fizyczna to jest przestrzeń do budowania trwałych relacji i pielęgnowania pięknych, humanistycznych wartości, mówił profesor Adam Barabasz, dyrektor Studium Wychowania Fizycznego i Sportu U A M.
Wspaniały sukces siatkarzy U A M.
Pracownicy Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu wywalczyli dwa złote medale podczas rozgrywanych w Krakowie dziesiątych Mistrzostw Polski Pracowników Szkół Wyższych w piłce siatkowej. W dniach dwudziestego ósmego lutego do drugiego marca w hali sportowej Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie rozegrane zostały zawody, z których zespół reprezentujący U A M wrócił z podwójnym złotem.
A teraz czas na podziękowania.
Jesteśmy z wami już pięć lat, aż trudno uwierzyć, że ten czas tak szybko minął. Od ponad tysiąca ośmiuset dni staramy się przybliżyć pracę naukowców i poruszać bieżące tematy.
Dziękujemy za wspólnie spędzone chwile, dziesiątki tysięcy odsłuchań i dobre oceny. Z całego serca dziękujemy.
I nieustannie zapraszamy do słuchania.